Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Jak widzicie, dwa piwa. Zaraz Wam powiem dlaczego. E, a będzie dzisiaj piwo z browaru e, Faktoria. To jest nowy browar kontraktowy, który tam powiedzmy w tym tygodniu zaczął sprzedaż piwa. W tym tygodniu jest, jakby startuje. Nie ma jakiejś premiery yy, z takiej yy, z pompą. Natomiast yy, no, warzą w Zodiaku, w Kłodawie, czy właściwie w Bierzwiennej. Dlaczego dwa? Otóż dlatego, piwa pochodzą z jednego rozlewu, natomiast jedno zostało poddane pasteryzacji, a drugie nie. Jedna butelka jest oznaczona takim tutaj ten, a druga nie. I yy, teoretycznie mógłbym zakładać, że ta oznaczona to jest e, ta niepasteryzowana, ale pewności nie mam, dlatego że specjalnie poprosiłem, żeby nie mówili mi, która jest która. W komentarzach chłopaki napiszą, e, która jest która. Co my tutaj mamy? Browar Faktoria to jest browar rzemieślniczy założony przez dwóch piwowarów domowych, Łukasza Kojro i Tomasza Tauszyńskiego. E, Oni są z Warszawy, natomiast warzą w Zodiaku, jak już wspomniałem. Cieszę się, że Zodiak, który tak po prostu nie miał pomysłu na siebie, się dogaduje z piwowarami, Bartek się dogaduje, czyli wszystkie te browary, które jakieś tam problemy miały, a wchodzą tam piwowarzy domowi i zaczyna się coś ciekawego. Witnica, także myślę, że będzie dobrze. Myślę, że jeszcze ze, dla wszystkich będzie dobrze. Może to jest droga. Zamiast, zamiast otwierać browary, korzystać z tych, co już są. Co my tutaj mamy? To jest American Pale Ale. Nazywa się Rio Bravo Pale Ale. Na etykiecie mamy taką jakby mm, stronę z gazetki, z gazety takiej z, z miasteczka na Dzikim Zachodzie. Bardziej mi to przypomina e, jakąś taką e, parafialną gaz- <laughs> gazetkę. E, Logo powiedzmy, że no nie powala. Tutaj mamy jakiś taki samochód, e, pick-up, tam na nim beczki. No może być. Sama nazwa Faktoria mi to się bardziej kojarzy z jakimiś tam e, takimi e, e, tym miejscem, gdzie po prostu ci traperzy przynosili te skórki do sprzedania, e, tamtych jenotów czy tam innych e, szopów praczy. E, no, pff, dobra, niedobra. Aż tak bardzo mi się nie kojarzy z, z Dzikim Zachodem, jak pewnie by chcieli. E, Bardziej mi się kojarzy z północną częścią północnej Ameryki, czy gdzieś tam pogranicze Kanada, ten, to, to, to raczej Dziki Zachód to jest dla mnie jakiś, nie wiem, salon, coś takiego. No ale nieważne. No i na początek mamy Rio Bravo. Rio Bravo To była, to jest rzeka, z tego co kojarzę. Rio Bravo, miejsce nieustannych zmagań dobra ze złem, człowieka z naturą i pisanej krnąbrną ręką losu przypadkowości z przeznaczeniem. To tu szlachetni szeryfowie ulegają czarnym charakterom, a niepokonani rewolwerowcy padają ofiarą zwykłych łotrów. W sennej mieścinie Rio Bravo samotny szeryf John Chance stawia, stawić musi czoło bezwzględnemu Nathanowi Burdette. To chyba jest na podstawie filmu Rio Bravo. To chyba jest nawet kadr z filmu Rio Bravo. Czyli Rio Bravo to też jest miasto. No okej, miasteczko. Nie pamiętam, czy oglądałem. Pewnie oglądałem, bo tutaj jest ta słynna ta With my three good companions, just my rifle, pony and me. Um, no mamy morską opowieść. Faktoria American Pale Ale odkrywa smak. Faktoria odkrywa smak. No, spróbujmy. Spróbujmy. Nalejemy do dwóch e, tych, porównamy obstawie, które e, ewentualnie, bo być może w ogóle nie będzie różnicy. Nalewam najpierw e, bez, bez znaczka. Kapsel czarny, bez, bez niczego. No jest aromat e, amerykańskich chmieli. Piwo jest e, pasteryzowane i na etykiecie, na kontrze mamy datę przydatności e, dwudziestego pierwszego lipca. Dosyć klarowne. Dobra. Otworzę drugie, żeby jakby... Dobra, to jest numer jeden. A nie, no butelki są też oznaczone, ok. Dosyć mocne nasycenie. Sam jestem ciekaw. No, ja jestem generalnie na stanowisku, że dobrze przeprowadzona pasteryzacja nie robi krzywdy piwu. No ale zobaczymy. Barwa. Teoretycznie piwo pasteryzowane może mieć ciutkę ciemniejszą. Nie widzę tutaj e, żadnej różnicy między nimi. Taka e, ciemne złoto, jasny bursztyn. Bardzo ładna barwa. Jeżeli chodzi o pianę, no to teoretycznie ta szybciej opada, ale było szybciej nalane. Podobnie szybko się zaczyna dziurawić. Aromat. To jest chyba najważniejsza sprawa. Cytrusowy, chmielowy, rześki. Co tutaj mamy? Tutaj jest więcej miejsca, więc w zasadzie z grubsza to samo.
Odrobinę bardziej świeży wydaje mi się, że ten z butelki nieoznaczonej. Tutaj też jakaś taka lekka nuta. Yy... Tak, tu jest bardziej świeży, taki rześki, rześki chmielowy. Tutaj jest lekka taka nuta ten, czyli sugerowałbym, yy, zakładałbym, że ten oznaczony to jest pasteryzowany. Może dla zmyłki tak zrobili. No, yy, dosyć podobny jest do lagera jakiegoś. Nie jest to yy, takie piwo... Yy, nie wiem, czy to użycie tutaj słodu pilzneńskiego w miejsce Pale Ale, bo słody to są pilzneński i karmelowe, natomiast chmiele to Cascade Simcoe Zeus, drożdże S zero cztery, ekstrakt dwanaście jeden, alkohol cztery osiem, I B U około czterdzieści. Smakuje mi dosyć tak lagerowo. Goryczka jest yy, średnia. Yy, jest taki zbożowo-karmelowy troszkę posmak, ale karmelu, nie, karmelu w zasadzie nie ma. Jest taki słodowy. Mm. Troszkę bardziej taka łodygowa jakby goryczka w tym drugim chyba, ale to może kwestia tego, że to już jest kolejny łyk. No, tu już się wydaje trochę więcej niż średnia. Taka średnia plus. Nie odczuwam jakiejś ym, znaczącej różnicy między tymi dwoma piwami. To bez y, oznaczeń ma nieco lepszy aromat, nieco bardziej rześki, nieco bardziej intensywny. Ale to może być też równie dobrze autosugestia. Może być tak, że wysłali mi dwa takie same piwa i przypalili głupa, że jedno jest niepasteryzowane, a ja tutaj wydziwiam przed kamerą. To może skupmy się troszkę na piwie. Generalnie jest wytrawne, rześkie, orzeźwiające. Jest taka nuta troszkę zbożowa, ale jednak jest, nie, nie jest słodkie w ogóle. Jest lekko ściągająca goryczka. Mm. <clears throat> Goryczka jest średnia, troszkę więcej niż średnia. Aromat, tak jak mówiłem, chmielowy. Może lekka siarka też jest, ale nie wiem.
Tu bym powiedział, że jest lekki diacetyl. Piana nie jest może szałowa, ale nie jest też zła. Dosyć ładnie się odtwarza, tam jakieś szczątkowo tutaj nawet osiada na, na szkle. Piwo jest nieźle pijalne. Są lekkie estry owocowe jednak, to może to skojarzenie z lagerem, może te nuty słodu pilzneńskiego tutaj jakby mnie, mnie zmyliły. Chociaż też nie wiem, czy jestem w stanie odróżnić, czy piwo było na słodzie pilzneńskim, czy na Pale Ale'u. Mało, mało rewolucyjny jest ten smak. Mało rewolucyjny jest ten aromat. Znaczy aromat może bardziej, ale smak. W smaku troszkę rozczarowuje. E, nie ma tutaj jakiegoś efektu wow. E, bo ani ta goryczka nie jest przegięta, ani nie ma tutaj jakichś takich zaskakujących jakichś doznań smakowych. Natomiast jest bardzo dobra pijalność, jest w zasadzie bez wad. Mówiłem o siarce, ale sam nie jestem przekonany. Jeżeli jest, to jest na takim dosyć niskim poziomie. No jest diacetyl chyba, jest diacetyl, bo jak ja go czuję, to znaczy, że jest. Bo, bo ja go zwykle nie czuję. Tak, jest diacetyl. Um, no i co? Y nie jestem w stanie odróżnić, które jest pasteryzowane, które jest niepasteryzowane. Jeżeli rzeczywiście jedno było pasteryzowane, drugie niepasteryzowane, to znaczy, że pasteryzator w Zodiaku się sprawuje dobrze, bo yy, po prostu nie wpływa na piwo. Nie pogarsza smaku aromatu piwa. Mówię, jeśli miałbym postawić ten, no to obstawiam, że w tej butelce Rio A jest piwo pasteryzowane. Ale różnice są naprawdę subtelne i mogą wynikać z autosugestii. Piwo jest pijalne, pije się szybko, pije się lekko, pije się łatwo. Natomiast nie jest słodkie, nie ma, nie ma efektu rzuc- rzucenia na kolana. E, obawiam się, że ciężko będzie pokonać, oczywiście to jest trochę co innego, to jest Pale Ale, e, Rowing Jacka czy, Ameri- czy Atak Chmielu. Myślę, że, myślę, że będzie ciężko.
Ale samo piwo, samo piwo dobre. Jak na pierwszą warkę to myślę, że nawet bardzo dobrze wyszło. No ale wiadomo, to nie jest, to nie jest piwo, które mnie rzuciło na kolana. To jest piwo dobre. No to co? No to to by było chyba wszystko. Ciekaw jestem, co, chłopa- co tam napiszą w komentarzach yy, piwowarzy z Faktorii. Czy miałem rację, czy nie miałem. Obstawiam, że piwo z naklejką oznaczone to jest piwo pasteryzowane, to jest piwo niepasteryzowane. A jak jest w rzeczywistości, e, szukajcie e, odpowiedzi w komentarzach. Jeżeli komentarze będą na blogu, to ja postaram się też dopisać w e, opisie filmu, także tam szukajcie odpowiedzi na pytanie, czy trafiłem. Wasze zdrowie, no i zdrowie piwowarów z Faktorii. Wszystkiego dobrego. Niech po prostu Dziki Zachód się, się rozwija. Niech po prostu się rozwija piwowarstwo rzemieślnicze. Myślę, że nawiązanie do Dzikiego Zachodu, nawiązanie do tych ideałów piwnej rewolucji amerykańskiej bardzo mi się podoba. Wasze zdrowie.